Czyli jeżeli ja chcę powiedzieć ja gram, ja płacę, ja płaczę, ja latam, to powiem I play, I pay, I cry, I fly. Ale jeśli chcemy powiedzieć he, czyli on gra, ona płaci, ono płacze, to musimy do takiego czasownika dodać końcówkę s. Dlaczego do niektórych czasowników z końcówką y dodałam samo s, a dlaczego do innych, tak jak w przypadku cry i fly, najpierw zamieniłam y na i, a potem dopiero dodałam końcówkę es? Odpowiedź jest prosta. Zobaczcie, co pojawia się przed y, a i a. I są to samogłoski. Zatem, jeśli przed y widzimy samogłoskę, to do naszego czasownika damy tylko s. A zobaczmy tutaj R, L. To są nasze spółgłoski. W związku z tym musimy najpierw y zamienić na i i dopiero dodać końcówkę es. Zaobserwuj ten profil po więcej tego typu mini lekcji z języka angielskiego.